Siemanko, z tej strony Konopko. Witam serdecznie na kolejnym filmie. W dzisiejszym filmie troszkę nietypowo. E, startuję w zawodach wędkarskich spinningowych na zbiorniku Trzebień Mały, organizowanych przez koło P Z W Sum Bolesławiec oraz koło P Z W Osiecznica. Jak widzieliście, aura nie sprzyja, rozpadało się, jest zimno, troszkę wieje, ale miejmy nadzieję, że uda się coś złowić. Ja Was, drodzy widzowie, bardzo gorąco zapraszam na relacje z tych zawodów, na film z tych zawodów i trzymajmy kciuki, aby udało się złowić jakiegoś zębatego bądź okonia. No słuchajcie, my już po odprawie. Udaję się na pierwsze miejsce. Mam ze sobą dwie wędki. Jedna dwa dziesięć grama ciężar wyrzutu, druga siedem dwadzieścia osiem. Popróbuję troszkę za szczupakiem, później troszkę za okoniem. No i zobaczymy, czy uda się coś, coś złowić. No i to podejdziemy tutaj. Zaraz wam pokażę boksik, jaki na dzisiaj przygotowałem. Szczupakowy. Bardzo proszę. Tak wygląda mój zestaw. Troszkę blach, troszkę gum. No i co, będziemy działać.
Weźmiemy okonióweczkę. Spróbujemy coś z okonkiem. Taki kajtek pięć centymetrów. Model chyba Easy Shiner dwa cale. Dało mi piękną rybkę. czterdzieści trzy centymetry okonia. Jest i okonek. No i spadł. Powiem, że miałem takie uderzenie, że fluorokarbon mi ściął.
Oj, mamy to. Zaraz go zmierzymy. Uff, w ostatnich minutach, słuchajcie. Zawody są do godziny dwunastej. Za pięć dwunasta. Jest szczupaczek. Chodź tutaj. Będzie miał miarę? Słuchajcie. Siedź, siedź, siedź. pięćdziesiąt dwa centymetry. Oj, bardzo proszę. Pierwszy na zawodach. Miarowy pięćdziesiąt dwa i pół. Komisyjnie zmierzony.
Chciałbym ogłosić wyniki.
Wszem i wobec.
Zacznijmy od y, uczestnictwa. Mieliśmy y, jedną y, uczestniczkę w dzisiejszych zawodach. Chciałbym ją do nas zaprosić, podziękować za udział. Zapraszam do nas. Od sponsora tajemniczego jest nagroda dla jedynej kobiety w zawodach.
Polska pierwsza.
W wyniku też bym chciał pogratulować, ale
Innym razem.
był podobny do większości. Sponsorowi bardzo dziękujemy. Nie chciał, żeby go ujawniać, nie będziemy. Nagroda jest. Teraz tak, sklep wędkarski Rekin Artura Kowary ufundował wędkę spinningową za największą rybę. I tą największą rybę zdobył kolega Paweł. pięćdziesiąt dwa i pół centymetra szczupak.
Ura!
Dziękuję bardzo.
Gratuluję.
Ale
Dziękuję. No i teraz wyniki.
Pawełku, ale...
W dzisiejszych zawodach zacznę od miejsca trzeciego. Nie było miejsca trzeciego. Miejsce drugie.
Drugiego też nie.
Pozostałe jedenastu zawodników. Z wynikiem identycznym zero.
Się będziesz ukręcił mi tu.
Ale zwycięzcą dzisiejszych zawodów, jedynym szczupakiem jaki padł, jest kolega Paweł z wynikiem osiemset pięćdziesiąt punktów. Ten szczupak pięćdziesiąt dwa i pół
Brawo.
I odwróć się później, dobra?
centymetra. Nagroda od kół Osiecznica i Bolesławiec Sum w postaci talonu i pucharu.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
Talon do sklepu wędkarskiego pana Artura Kowary.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, gratulujemy i dziękujemy chociaż za tą jedną rybę. Nie jest taki wstyd jak zawsze.
Dziękuję bardzo.
Honor uratowany.
Daję, chcesz zawinąć to?
Jak to mówią, do trzech razy sztuka.
Nie, będzie dobrze.
Tak jest, do trzech razy sztuka i tu dosłownie jedna sztuka.
Ale nie, no trzecie zawody i jedna ryba.
No, na tą chwilę to wszystko, nie wiemy, kiedy będą następne zawody. Za tydzień tutaj są zawody Big Pipe, cała niedziela woda jest zamknięta. Do godziny siedemnastej wędkują.
A co to za, co, co organizuje?
Chodź, misiu.
Przepraszam.
To Zbyszek Bielawski organizuje, tu przyjeżdżają nawet osoby z całej Polski.
Okres.
Tak naprawdę to są grube zawody spinningowe z brzegu parami, tak.
Co to spinning, spinningowe?
Słuchajcie, ja już po zawodach, jak widzieliście, pogoda kompletnie nie dopisała. Padało, wiało z każdej strony. Przemokłem, przewiało mnie, ale co odpłaciło? Jak widzieliście na filmie, rybka rzutem na taśmę. pięć minut przed zakończeniem zawodów udało mi się złapać szczupaczka, który dał mi pierwsze miejsce. Oto puchar z zawodów. Również była to największa złowiona ryba na zawodach, dlatego też drugą nagrodą jest wędeczka szczupakowa. I co? Tym miłym akcentem zakończę tą niedzielę. Udaję się na ciepłą kawę, na obiad oraz na wybory. Pamiętajcie, trzeba spełnić obywatelski obowiązek. Cóż, reasumując, jeśli spodobał Wam się film z dzisiejszych zawodów, pamiętajcie, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie kanał. A ja z Wami się na dzisiaj żegnam. Do następnego.